Dzień dobry, Julita Tadyńska, czas na program FLOP T V, a dziś wybierzemy się na FLOP Naradę do Galerii Piastów, bo tutaj organizacje biorące udział we FLOP Show wybierały miejsca na FLOP stoiska. Takich stoisk do prezentacji będzie na terenie Galerii trzydzieści.
Najwięcej miejsc w patio i w takich łącznikach, gdzie jest najwięcej miejsca do prezentacji, z tego względu, że e, organizacje pozarządowe niektóre potrzebują więcej miejsca, wystawiają e, różnego rodzaju fotografie, zdjęcia, e, swój dorobek. Inne potrzebują mniej, e, w bardziej zacisznych e, kącikach.
Dla jednych umiejscowienie FLOP stoiska miało ogromne znaczenie, dla drugich wprost przeciwnie.
Jeżeli będziemy w centrum umieszczeni, to wiadomo, że jak najwięcej ludzi z Legnicy będzie mogło nas zobaczyć, więc to miejsce jest tak naprawdę najważniejsze podczas pierwszego festiwalu Legnickich Organizacji Pozarządowych, dlatego tutaj jesteśmy.
Wydaje mi się, jeżeli to będzie kilka stoisk obok, w niedalekiej odległości, to nie ma większego znaczenia, bo ludzie będą zainteresowani i będą chodzili, oglądali od stoiska do stoiska.
Nie zależy nam na konkretnym miejscu, w sensie czy będziemy w miejscu na parterze, czy na którymś tam piętrze, czy w miejscu, gdzie chodzi najwięcej ludzi. Dla nas najważniejsze jest miejsce, w którym będzie nam wygodnie zaprezentować się z zrobieniem zdjęć, ponieważ my będziemy wykonywać fotografię taką bardzo starodawną techniką, wywoływać je na miejscu, wieszać na sznurku, żeby się suszyły.
Po tym jak miejsca zostały wybrane, przyszedł czas na festiwalowego anioła wręczającego zaproszenia na FLOP Show.
Anioł przybył sobie po prostu do nas, trochę rozrabia, grymasi. No i wysłaliśmy go po prostu do wszystkich ważnych instytucji w Legnicy, żeby tak nie marudził nam, tylko pomarudził innym, żeby zapraszał na FLOP.
Przybyłem do pani dyrektor z ramienia U L U. Zaprosimy panią dyrektor na festiwal, bo to przecież tak szczytny cel.
Ale nie tylko panią dyrektor będziecie dzisiaj zapraszać, kogo jeszcze?
Wszystkich dobrych ludzi z Legnicy, tych ważnych, mniej ważnych, dla nas wszyscy są tacy sami.
Nikt z obdarowanych zaproszeniem takiej anielskiej wizyty chyba się nie spodziewał.
Jakkolwiek w piątki zdarzają się różne rzeczy, kot przebiegnie drogę. E, uważałem, że zawsze, że piątek to dzień pechowy, ale chyba będę musiał zmienić zdanie.
Jest to bardzo fajny pomysł, dlatego że tak naprawdę Niewiele Legniczan zdaje sobie sprawę z tego, z czym poszczególne organizacje się zajmują.
Te organizacje są ważnym podmiotem w życiu naszego miasta, że się organizują, że właśnie przedstawiają ciekawą propozycję, a jednocześnie prezentując się mieszkańcom Legnicy, e, uświadamiają o swoje istnienie.
Podczas FLOP Show w piątek od godziny czternastej w Galerii Piastów prezentować się będzie ponad trzydzieści lokalnych organizacji, a w sobotę o jedenastej trzydzieści z Galerii Gwarna ulicami miasta ruszy barwna parada. Finał tego przedsięwzięcia pełen pokazów, występów i spektakli odbędzie się w Galerii Piastów o godzinie osiemnastej. Jak Państwo sądzą, czy w Legnicy na swej drodze spotkać można jakiegoś rycerza? Można i to nie jednego. Poznajmy Bractwo Rycerskie Ziemi Legnickiej.
Jesteśmy grupą dobrych znajomych, przyjaciół. Spotykamy się również oczywiście prywatnie, na pokazach, turniejach rycerskich. Mamy mnóstwo znajomych również z innych bractw z całej Polski i nie tylko.
Ja już się w to bawię od około dziesięciu lat, więc już mogę nie pamiętać, skąd te zainteresowania. A nawet zaczynałem, znaczy ogólnie to zainteresowania historią, to już od dziecka, aczkolwiek początkowo interesowałem się drugą wojną światową. Więc zainteresowanie średniowieczem to bardziej zamki tutaj przyciągnęły te nasze dolnośląskie.
Przedstawiamy życie historyczne czternasty piętnasty wiek, również odtwarzamy życie trzynastowieczne.
Kilka słów o tym stroju, który ma Pani na sobie. Cóż to za strój?
Strój przedstawia suknię wierzchnią, pod spodem jest suknia spodnia, giezło. Na to wszystko jest kaptur i jeszcze zakończeniem stroju stanowi po prostu płaszcz.
Na początku jeździliśmy, patrzyliśmy, jak to się robi, co się, co się z tym wiąże i tak się wciągnęliśmy.
Mhm. Dziś jaką pełni Pan funkcję w tym bractwie, jeśli chodzi o przebranie?
Znaczy odtwarzamy rolę Franciszkanina.
Mhm.
Akurat Franciszkanie tutaj w średniowieczu w mieście Legnicy byli, także moja rola jest tutaj spełniona.
Staramy się odtworzyć życie na takim wyjeździe pod namiotem, bo nie zawsze można było nocować w karczmie bądź na zamku, bądź w gospodzie na terenie miasta. Nocowano w namiotach. To staramy się odtworzyć, jak się żyło pod namiotem, czyli staramy się odtworzyć kuchnię, jak gotowano wtedy.
Średniowieczem bardzo dużo osób się interesuje, natomiast dużo zapału trzeba, żeby z, y, dłużej się tym zająć. Niestety trzeba dużo pieniędzy, ale również y, zaparcia, żeby sobie taki strój y, skompletować i również żeby jeździć na różne imprezy.
A propos stroju, powiedz, co masz na sobie?
Na sobie mam uzbrojenie rycerskie z okresu Grunwaldu. No jest to uzbrojenie rycerskie, około trzydziestu kilogramów wagi.
Bardzo ciężkie.
No, kwestia przyzwyczajenia. Na początku jak się zakłada pierwszy, drugi raz taką zbroję jest ciężko, natomiast czasem już się tego ciężaru aż tak nie czuje.
Co w tej roli, w roli rycerza czujesz się najlepiej?
No, bardziej najemnika. <laughs> Głównie chcemy odtwarzać oddział piechoty najemnej z początku piętnastego wieku. Natomiast średniowiecze jest głównie kojarzone z rycerzami, więc na pokazach wcielamy się w rolę rycerza, aczkolwiek wszyscy czujemy się najemnikami.
Mamy treningi walk średniowiecznych, na miecze długie, także sztylety, a także, cóż, mamy treningi tańca średniowiecznego.
Jaki jest ten taniec? Do którego z naszych tańców współczesnych jest podobny? Czy w ogóle jest podobny?
Kompletnie niepodobne.
Kompletnie?
<laughs>
Chciałabyś się przenieść w tamte czasy?
Tak.
Dlaczego?
E, Życie było, może było trudniej, bardziej skromne, ale było łatwiejsze. Trzeba było więcej robić, nie, nie było dużo, nie było wielu takich, nie było wielu sprzętów, które pomagają nam na przykład w życiu codziennym w kuchni, jednak to było bardziej fascynujące.
Pod jakim kątem bardziej fascynujące?
Teraz każdy sobie, nie wiem, włączymy robota, w pięć minut mamy coś gotowe, a tu jednak y, gotowanie było pasją. Tutaj każda, każda czynność przynosiła satysfakcję i zadowolenie.
Bractwo liczy około trzydziestu członków działających, także to jest niewielka grupa osób, które się tym naprawdę interesują.
Kto może zostać jednym z was?
Każdy. Każdy, kto wykaże chęć zainteresowania okresem tym, którym my się interesujemy, czyli trzynasty, od trzynastego do piętnastego wieku. Także każdy.
Chciałoby się przenieść w średniowiecze.
Dlaczego? Wiele osób nie wyobraża sobie życia bez telefonu, bez komputera, bez tego biegu i pędu.
Chciałbym się przekonać, jak to było jednak. Jeżeli staramy się bawić w to, chciałbym. Na pewno, może nie jako chłop, <laughs> chociaż lepiej to przynajmniej, bo teraz współcześnie Z U S płacimy, <laughs> tak, podatki są, a tam tylko dziesięcina na przykład.